Dzień dobry wszystkim, ja jestem Luksor, a to już 11. odcinek z gry Overspeed i nie zwlekając przechodzimy już pod nasze miejsce, w którym czekamy sobie na naszych konkurentów z naszym samochodem, który jak na razie tuningujemy sobie na kolejne coraz to wyższe poziomy. Mam nadzieję, że jeszcze zajmiemy się wcześniej tamtym pierwszym samochodem, więc może tak na zmianę będziemy sobie nim jeździć. Uwaga! Halo! Ktoś tu chce nam dać zderzak poziom 4 i kurczę wydech poziom 2, więc weźmiemy to. No i spróbujemy przejechać pierwszy wyścig na dzień dobry w Overspeedzie. Tak więc jedyneczka została już wbita i proszę bardzo. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w poprzednim odcinku zadawałem wam pytanie odnośnie kamery, którą dobrze byłoby wybrać podczas jazdy w naszej grze. Wybór był dość trudny. Jak na razie postanowiłem, że będę po prostu jechał i tą kamerą, i tą drugą kamerą, bo obydwie są po prostu fantastyczne, więc przejdziemy sobie ten wyścig na kamerze pierwszoosobowej, następny na kamerze trzecioosobowej, a jeszcze kolejny na kamerze znowu pierwszoosobowej. Zaś może w następnym odcinku po prostu tak trochę przemieszamy. Zobaczymy, jak będzie, oczywiście wszystko przed nami. To jest dopiero pierwszy wyścig, więc spokojnie. W kolejnym wyścigu też możemy inaczej sobie przemieszać kamery i drift. No taki trochę nieudany, bo przywaliliśmy trochę w tam jakiś, nie wiem co to było, właściwie nie patrzyłem nawet. Skupiam się właściwie na drodze, patrzę jak nam się jedzie. Chyba jedzie nam się dobrze. Ojoj, tutaj troszeczkę straciłem panowanie nad wozem, ale bez obaw, Luksor to jest bardzo dobry kierowca. Jedziemy po nowe części, w końcu to tylko jedno okrążenie, więc wiele nas tutaj nie czeka jakiś przygód czy coś. Raczej nas nikt tutaj nie prześcignie. Raczej w nic nie wjedziemy, bo to tylko prosta droga. Nitro całe wykorzystane, zaraz sobie o szósteczkę wbijemy właśnie i jedziemy. Nic się właściwie nie dzieje. Tak po prostu sobie jedziemy 235 na godzinę. No 230 na godzinę, tak mówiąc. O, hamujmy lepiej, bo trochę silnikiem przyhamowałem, żeby nie było. No 100 i bierzemy zakręt, dość nawet czysto wyszło. Sama gra zresztą stwierdziła, że clean sektor, czyli raczej dobrze. Zaraz bieg za duży, zrzućmy na trójeczkę. Jak na razie wszystko w porządku. Z powrotem tutaj bieg w dół. Oj, trochę tyłem zahaczyliśmy. Mam nadzieję, że nie uszkodziło się nic zbytnio. Oczywiście widok cały czas pierwszoosobowy. Prawdę mówiąc, brakuje mi w tej grze jeszcze jakiejś animacji do ruszania głową, tak w bok czy w drugi bok. To by się bardzo Ojej! Kliknąłem przez przypadek R, a niech to. Przed samą metą. Ale raczej nic nam się nie stanie, coś tak czuję, mam nadzieję.
Spróbujmy szybko podjechać pod metę. No, przeciwnik nas dogania. Ja przez przypadek kliknąłem na prawe, ale dobra, nic się na szczęście nie stało. Trochę czasu straciliśmy na tym, ale co tam. Jesteśmy na mecie. Wygraliśmy nowe części do naszego pojazdu. Jest to oczywiście zderzak maksymalnego czwartego poziomu oraz wydech poziomu drugiego. Zamontujmy najpierw wydech. Trochę nam handling spadł, ale dzięki temu mamy większą moc silnika. I zaraz tutaj przedni zderzak. Zobaczmy, tak wygląda zderzak aktualnie zamontowany. To jest poziom trzeci. Uwaga, poziom czwarty. No i super, mamy w końcu dwa zderzaki z przodu, jak i z tyłu na najwyższym poziomie. Nasz samochód powoli idzie w coraz to lepszym kierunku. Właściwie został nam jeszcze, zobaczcie, ten jeden samochód do wymaksowania. Zaraz, czy myśmy go w ogóle wymaksowali? Niestety raczej nie. Widzę to, że nie. Moglibyśmy kilka wyścigów nim zrobić, żeby porobić te części, bo żeby zrobić cały ten samochód na full, trzeba powstawiać części na czwarty poziom i wtedy można przejść o tutaj coś takiego. To są jakieś takie próby czasowe i to nam umożliwia stuningowanie tej fury na maksa. No ale jakby w karierze tej gry można sobie pozwolić chyba tylko na jedną taką furę, bo nie udało mi się ani razu dwóch fur naraz zrobić na fulla. Spójrzmy na ich parametry, zobaczmy, czy ta druga nie jest już lepsza. Jak na razie patrzę i wydaje mi się, że ta jest szybsza, ma więcej mocy, aczkolwiek przyspieszenie jest lepsze tutaj. Moglibyśmy się co prawda rzeczywiście... O, koła są nawet skręcone. Nie sądziłem, że w tej grze się zdarza takie coś, żeby koła były trochę skręcone, naprawdę. Tak więc będziemy maksować w takim razie tą furę, tą furę zrobimy na fulla i prawdopodobnie tą furą skończymy fabułę w tej grze. Dobra, wracamy do miejsca spotkań, drugi wyścig z trzech w tym odcinku. Zobaczmy, co oferuje nam kolejny gracz, chyba że będzie gadał. Nie, nie gada, oferuje. O, oferuje karoserię, poziom drugi. Myślę, że moglibyśmy się na to zgodzić, ale maski nie weźmiemy, bo jak widzicie, mamy już zamontowaną maskę dość dobrego poziomu. Tak więc startujemy na innej mapie, nie, innej, tak, innej mapie, wbijamy jedyneczkę i teraz będziemy jechali z innego widoku, będzie to, oj, nie ten widok, zmienimy bieg, zaraz, halo, która to była kamera? To była ta kamera, no i jedziemy sobie, czy to była jeszcze F5, F5, F6, halo, zagapiłem się, o kurczę. Ale nasz rywal pojechał zaraz za nami, więc wcale nie jest tak źle. Jedziemy sobie dalej. Ja się jeszcze kamerami pobawię. Co mamy pod F7? Taka kamera F8. Można sobie ją zmieniać nawet. Dobra. Nie będziemy się zbytnio bawić. Ojej, jakie efekty. Wracamy tutaj, bo zaraz nas... O właśnie, wyprzedza nas już ten dziad. Proszę tu Luksora. Tu, halo. Proszę mnie tutaj... Zjeżdżaj z drogi! Ojej!
Oj, ataki! Atakują mnie! Spokojnie. Dobra, jedziemy normalnie, bo kurczę, ciężej się jedzie na tej kamerze, powiem wam szczerze. Oj! Oj, cały samochód stłuknięty tutaj. Musimy go szybko naprawić. No, przyznam szczerze, że gorzej mi idzie na tej kamerze, ale tamten rywal widać w ogóle jakoś nie jest jakiś nie wiadomo jak ciężki do pokonania, więc zaraz go dogonimy. Wbijamy czwóreczkę tutaj, gaz do dechy. Mamy tylko dwa okrążenia, więc musimy go teraz wyprzedzić i objąć prowadzenie jak najszybciej, bo to wcale nie jest śmieszne. Co by się stało, gdybyśmy przegrali? Mogłoby być to bardzo smutne, przyznam szczerze, bardzo by było smutne. Mi byłoby bardzo smutno. Dobra, musimy dać gazu więcej, bo ojej, drifty. To były takie akurat nieświadome drifty, nie chciałem, żeby wystąpiły. Tu akurat bardzo się stresuję, gdy nie jestem pierwszy. Myślę, że wy też byście się stresowali na moim miejscu. Nie każdy oczywiście lubi przegrywać, chyba nikt nie lubi przegrywać, to jest już naturalne zresztą. Więc zaraz zredukujmy teraz ładnie do dwójki, nasz rywal pojechał, ojej! Nie, nie, tragicznie mi idzie jadąc tym trybem, ło, jak ja to robię? <laughs> Jak to wyglądało, no. Fizyka w tej grze jest czasem zaskakująca. Aczkolwiek i tak ją bardzo podziwiam, bo jak na grę sprzed 10 lat to po prostu wymiata. Ojej! Gazu, Luksor! Musisz go wyprzedzić przecież. Wbijaj trójkę. Nitro. Jest, doganiamy go. Teraz na tym zakręcie wjedziemy mu w pupsko, czyli zrobimy typową kolizję, jak to Janusz jakiś biznesu. Uwaga, halo! Oj! Jest! Oj, uderzenie, widzicie to? Spójrzcie, jakie piękne wgniecenie. Patrzcie na tamtego rywala. No nieźle się wgniotło. Nie ukrywam. Ło, jak przywali. <laughs> Oj, uderzył. Jedziemy, gazu. On też rusza, ale jest bardzo mocno uszkodzony, więc... Oj, przez przypadek wcisnąłem... Patrzcie, kosi śmietniki i w ogóle. Luksor już jeździ profesjonalnie, to takich rzeczy w ogóle nie robi, przecież widzieliście. Pełna profeska, tutaj wyprzedzenie było jak najbardziej czyste. Zero w ogóle jakiejkolwiek kolizji. Czy po moim samochodzie widać, żebym ja w coś uderzył? Oczywiście, że nie. Ale naprawdę jakoś dziwacznie inaczej jeździ się na kamerze trzecioosobowej. Nie wiem dlaczego. Jakoś tak tego samochodu nie czuję, jak gdybym jechał na pierwszoosobowym. W ogóle go nie czuję. Oj, śmietnik tam jakiś był, słyszałem, jak dźwięki wydawał. Halo, on tam za nami jedzie, nitro. Do mety jedziemy szybko. Dobra, to już jest pewne, że wygramy. Raczej nie schaczymy jakiegoś tu słupa. Nawet go tu nie ma, chyba że ten. <laughs> Jakiś tam słup był, ale dojechaliśmy do mety, jesteśmy, trochę nam szyba tam nawet się popsuła i wygrywamy karoserię poziom drugi. Montujemy ją od razu, żeby nie było. Dodaje nam to trochę przyspieszenia, to dobrze. No i wracamy z powrotem na miejsce naszych spotkań, gdzie przejdziemy ostatni, trzeci już wyścig w tym jakże emocjonującym odcinku. Tak lecimy z tymi częściami, że w ogóle nawet... O! Nitro poziom drugi i zaraz, czy my mamy progi...
Nie przekonuje mnie ta oferta, wiecie? Wezmę coś innego, jednak to nitro w sumie nie jest mi tak bardzo potrzebne. Spróbujmy może coś bardziej efektownego. Zobaczmy, gdzie my jesteśmy na liście. O, zbliżamy się już do trzeciej gwiazdki, to bardzo dobrze. Halo, przyszedłeś mi tu pogadać, widzę. Zawsze jak odrzucam jakąś propozycję, to zlatuje się zaraz tłum ludzi, którzy narzekają na to, że jestem jakimś nubkiem i nie dam rady w ogóle dobić do jakiejś sensownej pozycji. To jest nieprawda. Witam. O, oferujesz mi samochód. Dobra, oczywiście co to byłby za odcinek bez wyzwania, więc bierzemy sobie tą brykę, wbijamy jedyneczkę i spróbujmy wygrać jakiś samochód w tym jakże cudownym odcinku. O, już trąbi, zaczyna tutaj jakieś nieczyste zagrywki, bierzemy widok pierwszoosobowy i teraz ja czuję się jak w domu, po prostu, zobaczcie, od razu lepiej jadę. Zakręty w ogóle lepiej mi wychodzą. Nie wiem, jak to się dzieje, czy na tamtej kamerze jakoś specjalnie jest trudniej, czy jak? Żeby wymusić jazdę na tej kamerze, nie wiem, nie mam pojęcia. Wiem tyle, że zobaczcie, jak dobrze mi idzie teraz. Wszystkie zakręty są po prostu perfekcyjnie wykonywane przez pięknego i super szybkiego kierowcę Luksora. Bijamy czwóreczkę. Pamiętacie na zeszłym wyścigu, jak mi tragicznie szedł ten zakręt? Zobaczcie. O Jezu, może jednak nie. Może jednak nie patrzcie. <laughs> Spodziewałem się jakoś, że pójdzie lepiej. Dobra, gazu. Bijamy szybko biegi. Też podoba mi się to, jak siedzimy w samochodzie, że kamera tak się rusza, tak jakbyśmy rzeczywiście w tym samochodzie siedzieli. Takie efekty jakby wciskania w fotel. Bardzo fajnie. Jedziemy oczywiście dalej. Prosta jest, tu przyhamujemy. Myślę, że na następnym okrążeniu pokażę wam, że tamten zakręt lepiej da się go zrobić. Oczywiście na widoku pierwszoosobowym idzie mi zdecydowanie lepiej. To widać od razu zresztą. Są drifty, które widać słabiej. Oczywiście, że słabiej je widać, bo jest to w środku samochodu, to tego tak nie widać, ale są. Może nie tak efektowne. W ogóle obraz z lusterek też taki dziwny. Teraz rzuciło mi się na myśl, żeby powiedzieć, że mogliby go zrobić lepszego, ale chyba w tamtych czasach nie bardzo myśleli o takich rzeczach, albo były one tak zasobożerne, że po prostu ich nie montowano do gier, nie montowano. <laughs> Nie tworzono jakoś zaawansowanego tutaj systemu obrazu w lusterkach i tak jest dość dobrze odwzorowany, bo coś tam widać w tych lusterkach. W sumie widać nawet dobrze. W sumie jakby tak zwiększyć jakość tego, co tam widać, to prawdę mówiąc byłoby całkiem dobrze. Rąbiemy drugie okrążenie, jeszcze jedno okrążenie nam zostało. Dobra, to znowu ten zakręt, zobaczcie, tym razem raczej wyjdzie on bardzo dobrze. A prawie, bo drzewo zaliczyliśmy i trochę uszkodziliśmy brykę, ale już zdecydowanie lepiej niż zeszłym razem. Dobra, spójrzmy do tyłu, gdzie on tam jest. Nie jest tam daleko. Ten spoiler w ogóle <laughs> tak mi zasłania cały ekran, ten z tyłu, co zamontowałem, że szok. W ogóle czemu my na piątce jedziemy? A, bo już się czwórka skończyła. Dobra, nie ma problemu. Przyhamujemy sobie trochę silnikiem.
Dobra. I znowu gaz. Drift piękny, na pewno to poczuliście, tak jak i ja zresztą przed chwilą. Spróbujmy jeszcze raz może trochę driftu. A trochę się teraz nie udało. Może teraz? O, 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 o! Gdyby nie to, że dupskiem troszeczkę uderzyłem, to byłoby znacznie lepiej. Jedziemy oczywiście już ostatnie okrążenie, w sumie jeszcze nie, bo za chwilę. Momencik, momencik, momencik. I jest. Teraz jedziemy final lap, czyli to ostatnie okrążenie, które zadecyduje zaraz, czy przez przypadek przegramy wszystko, czy może jednak wygramy, bo to też ma duże znaczenie. Szkoda, że wygrywamy samochody w ogóle bez ulepszeń, bo to... Ale jakoś trzeba tutaj ten... Człowiek przegrywa, no niech tam sprzeda sobie te części, niech je powyciąga czy coś, żeby miał za co żyć, nie? Dają nam właściwie gołą budę bez niczego i... Co tam, i tak dobra sprawa. Dobra, zakręt. Ojej! Ojej! Ciężko, ciężko, tak mi zarzuca tyłem, nie wiem dlaczego tak się dzieje. Może to po ostatnich modyfikacjach, jak zresztą pamiętacie w poprzednich odcinkach nie było takiego problemu, czyli to pewno wina naszej sterowności. Słyszę, jak drzewa się odbija od drzew dźwięk samochodu. Bardzo dopracowane. Naprawdę, <laughs> kurczę, gra i tak mnie zachwyca momentami ta gra. Po prostu takie rzeczy mają to porobione, jakich ze świeczką szukać w tych najnowszych tytułach. O, jak piękny drift, widzieliście to? Na pewno widzieliście. To był drift zwycięstwa, drift prostej do mety, to był drift luksorowy, to było coś. Na to czekaliście cały odcinek, żeby zobaczyć, że Luksor wygrywa samochód w następnym odcinku Overspeeda. Proszę Państwa, cóż za emocje. I tym jakże ostatnim, trzecim wyścigiem, powrotem do garażu i oglądaniem nowej zdobyczy kończymy ten 11. odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapka w górę oraz komentarz jest bardzo mile widziany. I zapraszam Was do kolejnych filmów, które oczywiście są na bieżąco. A jeżeli są jakieś małe zmiany, to oczywiście na Facebooku warto spojrzeć czasem tam fanpage Facebooku, bo tam nie trzeba lajkować, nie trzeba mieć Facebooka, ale tam czasem jest po prostu napisane coś istotnego, na przykład dlaczego nie ma filmu i tak dalej, i tak dalej. Dlatego dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Tak więc cześć i czołem!